Tylny schowek po raz pierwszy jest zdobiony drewnianymi wykończeniami, które korespondują z drewnianymi okładzinami oparć przednich foteli i panelami pomiędzy siedzeniami z tyłu, wizualnie podkreślając otulającą atmosferę.
No w tej chwili chyba najbardziej e, luksusowy S U V świata.
Cześć, witamy, zapraszamy na kolejny odcinek Dodechy.
Marcin Klimkowski.
I Michał Gąsiorowski. Słuchajcie, zaczynamy od Ligi Mistrzów, bo L M, taki skrócik zawsze kojarzył mi się z Ligą Mistrzów, a tak ma się nazywać nowy Lexus. Lexus pokazał, uwaga, ekskluzywnego minivana. Niedawno mówiliśmy z Klimciem o tym, że właściwie minivanów już nikt nie robi, a tu nagle ni z gruchy, ni z pietruchy. Lexus pokazuje właśnie L M-a. No i teraz uważajcie, pamiętacie gigantyczny trzydziestojednocalowy ekran, który pokazali w i siódemce mhm.
Siódemce?
i wszyscy mówili, o Jezu, po co komu taki ekran? No to w L M-ie jest czterdziestoośmiocalowy. Gigant, widziałeś to?
Tak, widziałem i muszę powiedzieć, że jestem ze wszechmiar zaskoczony, ale tak na maksa, na maksa, na maksa. Super, ale to super ekskluzywność. Ja dawno nie widziałem e, tak ekskluzywnego i nastawionego na e, komfort pasażera, głównie pasażera, nie kierowcy, e, samochodu. Czteromiejscowy lub siedmiomiejscowy do wyboru, ale jeżeli to jest już czteromiejscowy, to rzeczywiście ta osoba, która siedzi z tyłu, pracuje, odpoczywa. Tam jest cała masa systemów, którą pokazują zaawansowanie tego auta.
Wiecie co, to jest trochę tak, bo on ma pięć czy ponad pięć metrów długości, to jest trochę tak, jakby się siedziało w jakimś domku letniskowym przed kominkiem, że te dwa <laughs> super wygodne fotele, ten wielki ekran, do tego przedzielona ta sekcja pasażerów i kierowcy, no więc człowiek się czuje jak po prostu w super luksusowej limuzynie, takiej długiej amerykańskiej. Podoba ci się, ci się czy się nie podoba?
On ma bardzo azjatycki wygląd i mnie się podoba, ale nie rozumiem jego istoty.
Podoba ci się czy nie?
Chociaż jeżeli...
Czekaj, czekaj, czego nie rozumiesz?
No komu taki samochód jest potrzebny? Jeżeli...
No jak mi?
No ale dlaczego...
Jeździłbyś, jakbyś był prezesem firmy?
Jakbym był... Ale no właśnie, czy byś nie jeździł Audi A osiem, bo to jest prestiż jednak, czy byś nie jeździł B M W z yy, serii siedem albo i siedem, czy to jest na pewno ten samochód, którym prezes chce e, podróżować? Ja dwie rzeczy wy, wy, zastanowiły mnie w tym samochodzie. Przede wszystkim system, który wycisza e, auto. Ono ma specjalny system, który wydaje, emituje fale przeciwstawne do hałasów na, e, dochodzących do wnętrza. Czyli tam jest ta cisza, ale nie taka cisza pustego pudełka, taka trochę jak w studio e, nagraniowym, w studiu nagraniowym, tylko e, taka przyjazna cisza, czyli coś, co jest miłe.
No tak, ale to nie jest, wiesz, nic nowego, takie systemy już funkcjonują, więc dali coś tak.
System, e, system trzy D Marka Levinsona, Marka Levinsona, dwadzieścia trzy głośniki i uwaga, Lexus Climate Concierge, czyli asystent zdrowego powietrza i klimatu.
No, powiem, że chyba w tym samochodzie, jak sobie popatrzyłem na zdjęcia, byłoby wygodniej niż w, w wspomnianej B M W siódemce czy Audi osiem. Po prostu wygodniej.
No i cieszę się, że odpowiedziałeś na moje pytanie.
I tak.
Dlaczego by było wygodniej? Bo jest więcej miejsca, bo łatwiej się wsiada, bo też mniej się wyróżnia w tłumie na ulicy, bo każdy sobie myśli minivan, co tam minivan, ale to jest super luksusowy, luksusowy minivan.
On nie ma się ścigać, nie ma być szybki, ma być ultra, ultra, hiper komfortowy, dlatego że system, e, to jest tylko L M trzysta pięćdziesiąt H, a zatem dwuipółlitrowy, e, napęd hybrydowy, znany z N X-a i R X-a. dwieście pięćdziesiąt koni, dwieście trzydzieści dziewięć niutonometrów, zatem to nie jest rakieta i nie ma być.
I teraz tak, w sprawie tych luksusowych samochodów mówiliśmy o tym, że są luksusowe limuzyny. Mieliśmy okazję pojeździć też luksusowym S U V-em, czyli Maybachem G L S. Uważam, że to jest samochód bez sensu. W tym sensie, naprawdę, jest bez sensu. Wygląda oczywiście ekstra i to, że ma pneumatykę i że ten ma, że ma pump, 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 ale to ja mówię o teraz nie o E Q S-ie, tylko o G L S-ie.
I że ma skórę garbowaną roślinami. A, okej. G L S. Mhm.
A teraz właśnie chcieliśmy powiedzieć o E Q S-ie, czyli elektrycznym S U V-ie pod szyldem Mercedesa Maybacha. No to powiedz już o tych, bo on ma kilka bardzo ciekawych systemów. Ja nie jestem fanem luksusowych S U V-ów, albo limuzyna, albo minivan, a jeżeli S U V, no to okej, luksusowy, ale nie w takim stopniu, że tam jest z tyłu takie biznesowe siedzenie na przykład, no bo nie, nie widzę szefa firmy, który wybiera S U V-a akurat do takich podróży. Dobra, mów o tym garbowaniu.
Powiem tak, e, Mercedes ma w tej chwili już cztery linie. Normalny Mercedes-Benz, Mercedes A M G, Mercedes E Q i teraz y, czwarta to jest Mercedes Maybach. Tutaj jest połączenie i E Q, czyli elektrycznej dywizji Mercedesa, z dywizją super ultra luksusową, która, y, nazywa się Mercedes Maybach. Dlaczego nie tylko Maybacha? No dlatego, że Maybacha nikt nie chciał kupować za te pieniądze, a Mercedes, y, tak postanowił, że nie, nie poddamy się, nie powiemy, że to była największa porażka w naszej historii. Mercedes Maybach E Q S sześćset osiemdziesiąt S U V, pierwszy elektryk, e, Mercedesa Maybacha. W środku ekologia, y, czyli skórzane tapicerki, y, ale garbowane roślinnością, e, dwukolorowe nadwozie w specyficzny sposób, e, malowane, m, bardzo zmieniony przód i tył auta, taki podkreślający trochę, no zawsze jest to odwołanie do Rolls-Royce'a, w tym wypadku, mm, e, jak się nazywa Rolls-Royce, e, S U V?
Phantom, a nie, Cullinan.
E, Cullinan. E, oczywiście Cullinan nie jest samochodem elektrycznym, ale gdzieś tam, e, w tym momencie Mercedes Maybach jest tym pierwszym samochodem, e, tak bardzo luksusowym i tak bardzo elektrycznym. Według mnie No w tej chwili chyba najbardziej luksusowy S U V świata. Tam jest wszystko nastawione na to, żeby wyciszyć wnętrze, żeby było przyjemnie tym, którzy podróżują. I myślę, że to jest właśnie to, co, czego nie ma w Lexusie L M-ie. Tym samochodem prezes tak będzie wożony, ale też z przyjemnością zasiądzie za kółkiem.
Przeczytam wam dwie rzeczy, bo one są dosyć ciekawe. Ta ekologia: jako garbniki wykorzystywane są łupiny ziaren kawy, woda używana do garbowania krąży w obiegu zamkniętym i po recyklingu wraca do naturalnych zbiorników. Również stosowane są środki natłuszczające wyłącznie pochodzenia roślinnego i skóra przetworzona w zrównoważony sposób nie jest konserwowana solą, co pozwala zaoszczędzić około czterdziestu pięciu kilogramów soli na każdy egzemplarz ze skórzaną tapicerką. Więc naprawdę trzeba ich za to pochwalić.
Za to tak, a za to, żeby baterię zrobić, to trzeba było wykopać parę dużych dziur w biednych krajach. Zostawmy to, zostawmy.
A jeszcze króciutkie jedno zdanie wam przeczytam, żeby sobie można było wyobrazić, jak to jest siedzieć sobie z tyłu w tym Maybachu E Q S-ie. Otóż tylny schowek po raz pierwszy jest zdobiony drewnianymi wykończeniami, które korespondują z drewnianymi okładzinami oparć przednich foteli i panelami pomiędzy siedzeniami z tyłu, wizualnie podkreślając otulającą atmosferę.
No brzmi super, a jak czytają to ludzie z Rolls-Royce'a, to mówią sobie: dzieciaki, dzieciaki, dajcie, przestańcie się tak bawić, bo to mało śmieszne, ani nikomu nie imponujecie.
Dobra, dobra.
Po raz pierwszy system Maybach, czyli super najbardziej komfortowy, zastępujący system komfort w ustawieniach. No, jeżeli auto ma system Maybach, to znaczy, że naprawdę musi być mięciutko, ale i precyzyjnie.
Dobra, kolejna superfura, ale tutaj już krócej. Porsche pokazało nowego Cayenne'a. Trochę zmienione nadwozie wizualnie, zdecydowanie więcej zmieniło się w środku, jeżeli chodzi o obsługę całego samochodu. Wygląda to tak jak w, Kaj- w Taycanie, czyli jak sobie widzieliście kiedyś w środku Taycana, to Cayenne też teraz tak wygląda w środku, czyli zmiana biegów jest taka wajcha za, za kierownicą, wybierak za, za kierownicą przy desce rozdzielczej, po to, żeby w środku, w tej konsoli środkowej było więcej miejsca na, na schowki. Jest taki wygięty, czyli taki OLEDowy wyświetlacz. No i tak jest to wszystko skonstruowane, żeby kierowcy było jak najłatwiej. Pamiętamy wcześniejsze wersje Cayenne'a czy Panamery, tam było pięćdziesiąt tryliardów różnych przycisków. To jest wszystko zrobione tak, żeby kierowcy było jak najwygodniej. Oni naprawdę nad tym dużo pracowali i po jazdach Taycanem muszę przyznać, że dla mnie to jest wygodne. Do niektórych rzeczy trzeba się przyzwyczaić, jak to w każdym samochodzie, natomiast e, naprawdę głęboko to przemyśleli. Coś dodajesz w tej sprawie?
Powiem tylko, że Porsche teraz standardowo w Cayenne, bo to jest ostatnia generacja przed elektrykiem, więc ta y, zmiana, ten facelifting tak naprawdę był bardzo, bardzo głęboki. Dodano technologii, przód z Cayenne'a, dużo ekranów, duże ekrany, cała masa możliwości personalizacji, takiej wizualnej, wszystko świeci, podświetla się, emituje światło na zewnątrz. Wiadomo, to już teraz jest w luksusowych samochodach standard. Natomiast, natomiast coś, co my mieliśmy okazję docenić na torze, a co pamiętam, jak weszło jako opcja i było fantastyczne, czyli Porsche Active Suspension Management. To jest takie kółeczko przy kierownicy, które z samochodu komfortowego robi nagle bestię. Jest w tej chwili w Cayenne, w nowym Cayenne, zresztą pokazanym w Chinach, nie przez przypadek, bo to jest gigantyczny rynek dla Porsche, jest w standardzie, czyli ten właśnie, zawieszenia są dwa zresztą, dwa rodzaje zawieszenia, ale Porsche Active Suspension Management to jest to kółeczko, które potrafi z komfortowego samochodu w sportowy zmienić i na odwrót w sekundę. Dodam też, że Porsche opublikowało właściwie w tym samym momencie, co pokazało nowego Cayenne'a w Szanghaju, opublikowało swoje dane, które no po raz kolejny pokazują to, co my bardzo często z Michałem reagujemy, czyli jak? Jak to jest możliwe, że znowu osiemnaście procent do góry, że znowu im się lepiej sprzedawało, że znowu wszystko im idzie, że znowu każdy rodzaj samochodu, poza Taycanem, który leciutko spadł, ale tylko dlatego, że nie było części. No i oni po prostu od sukcesu do sukcesu, od sukcesu do sukcesu. Bardzo lubię publikować takie artykuły o y, premiach pracowniczych, które pracownicy Porsche dostają chyba od czterech czy pięciu lat. Każdy do kieszeni po dziesięć tysięcy euro na koniec roku. Żadna firma nie płaci swoim wszystkim pracownikom takich ogromnych premii.
Radio trzysta pięćdziesiąt siedem płaci. Ja w zeszłym miesiącu dostałem dziesięć tysięcy euro od prezesa takiej premii.
No, okej. dziesięć tysięcy euro, wiadomo.
Nie, żartuję oczywiście, ale byłoby super.
Oczywiście.
Jedną rzecz jeszcze tylko nadmienię. Będzie najmocniejsza wersja Turbo G T z V osiem, trzy i trzy dziesiąte sekundy do setki. Potwór niedostępny w Europie. Normy emisji spalin.
Nawet nie wiem, który jest najmocniejszy. Ten czterysta siedemdziesiąt cztery konie, czyli o dwieście koni słabszy niż ten, który jest na świecie najmocniejszy. No słabe to, słabe.
Volkswagen zaprezentował ważne, takie super ważne dla koncernu.
No i tutaj auto ważne, ważne.
Pamiętam, że kiedyś byłem na prezentacji Passata na Sardynii i naprawdę Volkswagen się na maksa do tego przy, przyłożył, bo wiedzieli, że to jest super ważne dla nich auto. No i teraz wjeżdżają z I D siedem, czyli elektrycznym odpowiednikiem Passata, który jest równie ważnym samochodem. Pamiętasz, jak byliśmy na prezentacji Audi i oglądaliśmy koncept A cztery?
A czwórki, tak, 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 tak.
O, no to to jest bardzo podobny samochód.
To jest, to jest tak, to znaczy I D trzy najważniejszy, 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 trąbili o tym przez dwa lata. No i później pokazali coś, co miało być elektryczną wersją Golfa, nie nazywać się Golf, tylko właśnie rozpocząć nową rodzinę w Volkswagenie. No i I D trzy nie wyszedł. Tam było mnóstwo niedoróbek i teraz dopiero nowe I D, y, I, I D trzy poprawia się, zresztą czerpie z I D cztery i pięć, czyli S U V-ów, e, i poprawek, które były w tych S U V-ach. No i teraz I D siedem, tam nie mogło być wtopy. Dwie najważniejsze rzeczy. Auto może jeździć właściwie na drugim poziomie automatyki, czyli można zdjąć ręce z kierownicy, e, tam gdzie jest oczywiście to dozwolone przez prawo. Od prędkości dziewięćdziesięciu autostradowej prędkości przejmuje zmienianie pasa, przejmuje kontrolowanie odległości między samochodem a poprzedzającymi autami i tymi z boku. No i tak naprawdę zasięg. Rzeczywiście w Europie to nie jest aż tak ważne, na pewno nie w zachodniej, ale okazuje się, że siedemset kilometrów, czyli taki teslowy zasięg, to już jest to, co Volkswagen I D siedem, e, pokazuje. On nie jest klasycznym sedanem, tylko takim aerodynamicznie autem, które mm, no właściwie bardziej Arteona przypomina, bo jest takie coupé trochę i tak bym go nazwał, natomiast zdecydowanie nie jest, y, autem, do którego, od którego się chcemy odwracać na zasadzie, och, tam Volkswagen kolejny. Nie, wygląda super fajnie według mnie.
Oczywiście nie będzie miał siedmiuset, będzie miał powiedzmy pięćset albo czterysta pięćdziesiąt, ale to i tak jest całkiem, całkiem nieźle.
Mhm. Poza tym to jest ta najwyższa wersja, więc
Uwaga, wprowadzają nowego asystenta komend głosowych. I D A się nazywa ten asystent. Ja mam różne <laughs> doświadczenia z asystentami, ale ta technologia cały czas niesamowicie się rozwija i mam nadzieję, że te, ci asystenci przyszłości będą już tacy, że powiem, proszę ustawić klimatyzację na dwadzieścia jeden i pół stopnia. Klimek nie cierpi połówek.
połówek, tak.
<laughs> I on tak zrobi i nastawi klimatyzację tak jak trzeba, a teraz trochę z tymi systemami trzeba się droczyć. No i teraz uważajcie, wypisałem sobie jedną śmieszną rzecz. Po raz pierwszy w Volkswagenie dostępne są adaptacyjne siedzenia Climatronic z chłodzeniem i ogrzewaniem dostosowanym do potrzeb, a także z funkcją suszenia. Czym na Boga jest funkcja suszenia w siedzeniach? Że jak ci się spoci siedzenie, ale to jest y, wentylowanie.
Ja wiem,
No to mamy chłodzenie.
wentylowanie, ale wtedy... Nie, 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 zaraz, zaraz.
A, czyli aha.
Wentyl... Jeżeli to jest inna funkcja, to ja jestem zachwycony, bo tak, wentylowanie, jak po prostu masz mokry tyłek, bo gdzieś usiadłeś, to po prostu możesz się nabawić wilka.
Czy ktoś widział, żeby ktoś kiedyś dostał wilka? Błagam, napiszcie w komentarzach. Co, o co chodzi z tym wilkiem?
Choroba, która nie istnieje, ale rzeczywiście samo wentylowanie powoduje takie nieprzyjemne, zimne uczucie, a jeżeli suszenie jest inne od tego wentylowania, no to nie mogę się doczekać.
No. Czyli, że ciepły nawiew, tak?
Mo- może, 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 może.
A.
Cie-, właśnie, ciepły nawiew. E, ostatnio sadziłem las, raz, las na zawsze Radia trzysta pięćdziesiąt siedem.
Zuch.
Byłem mokry od, no byłem mokry tak jak można być mokrym. W tym autokarze bardzo bym chciał, którym jechaliśmy z Chlebiotek, żeby było wentylowanie, a nie wentylowanie, tylko właśnie suszenie.
Suszenie.
Nie było.
A ja bym z Chlebiotek bardzo chciał wracać Lexusem L M, także na następny wyjazd bardzo proszę zorganizować.
No, tak.
E, słyszeliście pewnie o Ineosie, Grenadierze. Ineos, czyli e, gdzieś tam pewnego rodzaju wybryk marzenie miliardera, który postanowił stworzyć samochód podobny do e, klasy G. No to teraz jest e, kolejny plan, żeby ten podobny do klasy G terenowy samochód, który nie będzie się nazywał Grenadierem, był elektryczny i zamierzają to zrobić. Zamierzają, będą to robić.
Przyznam szczerze, że bardzo mnie to zaskakuje, dlatego że cały e, pomysł e, Sir Jima Ratcliffe'a to jest jeden z najbogatszych Brytyjczyków, miliarder, właściciel koncernu Ineos, to jest e, chemia, głównie chemia. No w każdym razie on sobie...
Oczywiście i sponsor ekipy kolarskiej, w której jeździ Kwiato.
No więc właśnie, to jest firma, która ma dużo pieniędzy.
Oraz Mercedesa w Formule jeden.
On wymyślił sobie, że e, ta, ta motoryzacja klasyczna odchodzi w przeszłość i jest takim jednym z bogatszych buntowników. Powiedział, że Mercedes klasy G to za mało, Land Rover Defender, Jeep Wrangler to jest za mało. On potrzebuje czegoś e, prawdziwego, czegoś mechanicznego, czegoś e, idealnego do wjechania w każdy teren. Ineos Grenadier, fantastyczna terenówka, na, nawet na wygląd. Ja jeszcze tego auta nie widziałem, ale tylko wystarczy zobaczyć i wiadomo, że to jest fantastyczna terenówka. Dieslowskie silniki, naprawdę to jest stara motoryzacja. I nagle Ineos y, ogłasza, że wraz z Magną, czyli austriackim poddostawcą samochodów i części budowniczym samochodów na zlecenie, zrobi elektryczną wers- wersję nie Grenadiera, tylko po prostu Ineosa. On będzie troszkę mniejszy.
cztery razy cztery.
On będzie troszkę mniejszy niż Grenadier, ale będzie elektryczny. Elektryczna motoryzacja cztery razy cztery według mnie to jest konkret, to jest przyszłość, dlatego że ten moment obrotowy jest momentalnie przenoszony na koła i tam można całą masę rzeczy wymyślić. Natomiast no zasięg, no na tym polega chyba motoryzacja w ogóle, żeby jechać daleko, nie? Żeby tu sobie benzynę spakować, a ona będzie po trzysta kilometrów.
Nie? A dlaczego? A, a, a dlaczego? Skąd pomysł, że motoryzacja polega na tym, żeby jeździć daleko?
A z drugiej? Tak. Nie, że...
Motoryzacja polega na tym, że jeździsz tam, gdzie chcesz. Jeden chce jeździć daleko, drugi chce jeździć blisko i każdy sobie może wybrać. I na przykład, nie wiem czy wiecie, że toprowcy korzystają z elektrycznych e, samochodów. Z Skodami Enyaqami chyba jeżdżą, z tego co pamiętam.
A no to może być tak, że te samochody są też, no mówię, ten moment obrotowy, charakterystyka przeniesienia napędu na każde kolejne koło. W terenie elektryki mogą bardzo dużo, zresztą będzie Jeep Wrangler elektryczny, będzie Ford F sto pięćdziesiąt Lightning, to przecież też jest pick-up, ale z napędem na cztery koła, więc można dużo sobie pokazać tutaj.
Jedną ciekawą rzecz wam chciałem powiedzieć o Magnie, bo może nie każdy kojarzy tę firmę, a to jest taki jeden z największych na świecie dostawców motoryzacyjnych i takich niezależnych producentów, który podpisuje kontrakt również z dużymi różnymi firmami i dla nich produkuje różne rzeczy. Generalnie firma jest kanadyjska, ale ma, ma dużo, ma dużo, może, ma dużo swoich takich zakładów, między innymi ten, o którym Klimek wspomniał w pod Gracem, który specjalizuje się w realizacji kontraktów właśnie motoryzacyjnych.
Może zrobią Izerę.
Sprawdziłem sobie, za jakimi projektami stali w produkcji i się trochę zdziwiłem, bo nie wiedziałem, szczerze mówiąc. Peugeot R C Z, Mini Countryman, Countryman, Mercedes S L S A M G, a także, uwaga, uwaga, Mercedes klasy G. I to dzięki Magnie, która mocno naciskała, ten Mercedes klasy G przez tyle lat był produkowany. Czyli gdzieś tam dwaj wielcy konkurenci, Ineos Grenadier i e, Mercedes klasy G, są związani jednym producentem. Omoda, e, i to będzie spółka Omoda Polska, e, jeszcze w tym roku ma e, być, pokazać swoje samochody i buduje cały czas e, sieć dystrybucji tych e, samochodów. No i to ma być taki miejski crossover, konkurent dla Toyoty C H R czy Hyundai'a Kony, sto dziewięćdziesiąt siedem koni mechanicznych, jeden przecinek sześć litra z dwusprzęgłową skrzynią D C T, czyli mamy Omonę, Maxusa, Skywella i Ceresa. No i moim zdaniem wygląda kozacko ten samochód.
Mhm.
Zobaczcie zresztą sami, napiszcie, czy wam się podoba. Wyobraźcie sobie, że taki samochód prezentuje, dajmy na to, nie wiem, Peugeot na przykład, albo trochę tak, albo Hyundai, nie?
Tak, on zresztą jest dość podobny, ma pewne cechy albo Hyundai'a, albo Peugeota, tak, tak.
I patrzymy na ten samochód i myślimy sobie, o mamo, ale petarda. Dzięki za dzisiaj, dzięki za subskrypcję kanału, za pytania, za komentarze. Wracamy za tydzień, opowiemy trochę o wyprawie do Monako. Było ciekawie.